Energia z, do ładowarki pochodzi w stu procentach z fotowoltaiki, którą mamy zainstalowaną tutaj na dachu oraz na wiacie tutaj na carporcie. Ona trafia automatycznie do naszego magazynu energii, którego zaraz Wam pokażę. A później, jeśli przyjeżdża auto, tak jak tutaj widzimy, to maksymalną mocą, czyli tutaj aktualnie sto osiemdziesiąt kilowatów może trafić do, do samochodu. Co ciekawe, mamy przyłącze w tym budynku, w, tym, w tej lokalizacji tylko piętnaście kilowatów. W związku z tym byliśmy bardzo mocno ograniczeni, bardzo długo czekamy na moc przyłączeniową i ten magazyn rozwiązuje nam w stu procentach kwestię dużej mocy, którą możemy oddać do, do samochodu.
Czyli bez magazynu teoretycznie poszłoby tu na tej ładowarce piętnaście kilowatów.
Dokładnie tak. Moc przyłączeniowa piętnaście. Licząc tak naprawdę jeszcze potrzeby naszego budynku, to nic nie byliśmy w stanie do tego samochodu załadować. W związku z tym, że mamy magazyn o mocy dwieście pięćdziesiąt kilowatów obecnie. Tutaj około trzysta pięćdziesiąt kilowatogodzin w takich, w takich modułach z możliwością jeszcze tutaj zostawiliśmy sobie rozbudowy w tej lokalizacji spokojnie do jednego, do jednego, do jednej megawattogodziny moglibyśmy w tym pomieszczeniu e, zrobić na takich modułach naszych Heckmanowych. To są moduły piątki po sto, sto amperogodzin. Każdy moduł ma pięćdziesiąt jeden i dwie dziesiąte wolta, pięć kilowatogodzin pojemności, tak, połączone ze sobą dają około trzystu dwudziestu do trzystu pięćdziesięciu w, tym, w tej konfiguracji kilowatogodzin. W tych temperaturach, które tutaj zapewniamy tym bateriom i tych prędkościach ładowania, rozładowania, taka bateria jest planowana na sześć tysięcy cykli. Tak, te ogniwa są zaplanowane na sześć tysięcy cykli przy prądzie ładowania około zero przecinek trzy zero pięć C, natomiast maksymalnie tutaj możemy osiągnąć prąd rozładowania jeden C.
Czyli prawie tyle, ile puszczam, puszczałbym w ładowarce.
Nie osiągamy, ponieważ pojemność magazynu energii jest jakieś trzydzieści do czterdziestu procent przewymiarowana w stosunku do mocy inwerterów. A moc inwerterów i tak nie jest nigdy osiągana maksymalna, bo mamy je przewymiarowane w stosunku do naszych potrzeb. Wnioskowaliśmy o większe przyłącze, ponad sto kilowatów, ale osiąg-, jest szansa, że do końca roku dostaniemy sześćdziesiąt kilowatów przyłącza. Więc to i tak jest bardzo mało, dlatego poza tym, co tu Pan widzi, będziemy już trwają prace nad generatorem spalinowym kogeneracji i będziemy się zasilali w zimę z gazu, z przyłącza gazowego, z gazu ziemnego i resztkowe ciepło będziemy uży-, używali do ogrzewania naszego budynku i hali magazynowej.